Kupiłem tę gitarę na 18 urodziny. Dostałem od rodziców chyba, nie wiem, 400 zł. I pozostałe pieniądze do tej gitary pożyczyłem od szwagra, to było jakieś 150 zł, bo gitara miała kosztować 400, stąd taki prezent od rodziców, ale wyszło mi prawie 600. No i po latach powiem Wam tak, nie ma nic gorszego niż marzenia, które stoją na półce. Ja się na tej gitarze naprawdę dużo nauczyłem, dużo się dobrze bawiłem, ale aktualnie stoi, od jakiegoś czasu stoi tutaj na tym biurku, robi za ozdobę na moich wszystkich konfkolach. I wiecie co, wrzuciłem Wam na Instagramie takie pytanie, gdybyście mieli 1000 zł do wydania, co byście kupili? Co byście kupili tak dla siebie? Musielibyście kupić coś konkretnie dla siebie. I padła odpowiedź od Mariano Italiano, że on to by kupił sobie gitarę z piecem, żeby się nauczyć grać. I ja wiem doskonale, że wiele osób ma marzenie zacząć nauczyć się grać i w końcu kupuje gitarę, po czym po miesiącu, dwóch odstawia gitarę i ten pieniądz poszedł w piach. Więc uznałem, że skoro moja gitara tu stoi i się kurzy trochę, to ja ją po prostu Mariano zawiozę. Więc jadę mu zawieźć gitarę. No, jestem na górce, ciekawe jak sobie poradzi teraz. <laughs> Zapalił silnik na podjeździe i wjechał hybrydą. No, rewelacja. Jadę dzisiaj to auto oddać, bo je testowałem, tak jak testowałem chyba z 9 innych aut. Wszystko macie na Instagramie, w stories. Kiedyś wam jeszcze o tym opowiem. No dobra, ale o co tu wszystko chodzi? Słuchajcie, ta gitara leci do Mariana, ale już wam tłumaczę, w czym jest rzecz. Ja się z Mariano w ogóle nie znam. My się nie znamy. Tak totalnie. Jakby mamy się na Instagramie, czy Mariano ma mnie na Instagramie i tak po prostu trafiłem na jego marzenie. I teraz słuchajcie, sytuacja jest taka, że według mnie wszyscy mamy gdzieś na którymś momencie życia jakąś fazę, jakąś, wiecie, pasję, jakąś chęć zrobienia czegoś nowego, poznania nowej pasji, czy rozwinięcia w sobie czegoś, co nas kręci. Czasami te pasje przechodzą, czasami nie mamy na nie czasu i irytują nas później różnego rodzaju symbole czy znaki, że kiedyś ty to grałeś na gitarze, kiedyś ty to robiłeś co. I te rzeczy gdzieś tam leżą. Mnie akurat gitara nie irytowała, ale i nie używałem. Za to bardzo cenię ludzi, którzy mówią, że chcą coś zrobić i to robią. I jeżeli jestem w stanie przełamać im jakąś barierę, żeby to zrobili, to tak też zrobiłem. Tak też zrobię za chwilę. Nie robię tego, słuchajcie, dla was na pokaz. Chciałbym wam tylko bardziej zrobić taki... Tak może trochę zainspirować was, żebyście sami zapytali w swoim otoczeniu, Swoich znajomych, o jakiej pasji czy o jakim czym marzą, fizycznej rzeczy może, czy jakimś zdarzeniu, które chcieliby w życiu przeżyć. Zapytajcie o to i zobaczcie wśród tych odpowiedzi, czy chociaż na jedną jesteście w stanie powiedzieć: ok, ja ci w tym pomogę. Bo powiem wam, że nic lepszego nie można zrobić niż pomóc komuś wejść w pasję. Nawet jakby się miało im to znudzić za miesiąc, za dwa, ich życie od tej pory będzie trochę inne, bo nie będą już mieli tego, a może bym. Morze jest piękne do oglądania, jak jesteśmy na plaży i się opalamy, albo skaczemy po tej plaży. Ale w życiu lepiej robić niż po prostu tylko marzyć.
I na końcu jest podpis, teraz już mniej, ale kiedyś było tak, że to, co wypełniałem do tej pory, to jest prawda. To już jest za późno, bo nasza wartość uczciwości została aktywizowana od tego momentu na później. A jakbyśmy mieli tak jak w sądzie, czyli to, co teraz będę mówił.
Wiesz co, otwórz. Ja muszę lecieć dalej, więc nie będę ci zabierał za dużo czasu.
Bardzo ci dziękuję.
Trzymaj.
Faktycznie się kurzyła.
Trochę się kurzyła, specjalnie nie wytarłem, żebyś miał pewność, że ona się kurzyła.